Hewò je Wierzchòwò, a tu te słuńcowé panele, co òni tu mają pòùstôwióné. Tam dali jesz stoji përznã sztelôrzów. I no, chtos bë sã mógł zastanawiac, jak òni te słuńcowé panele wszãdze stôwiają, e, czë téż wietrzniczi. E, kùreszce niedôwno ò tëch wietrznikach e, sã zrobiła jakôs tam kòntrowersjô. No ale tak zdrzącë na samé taczé prakticzné, e, prakticzné zastosowanié tëch zdrzódłów òdnôwialny energie, to chtos sã mòże zastanawiac, cëż to z tima słuńcowima panelama, czë tu naju je tëli tegò słuńca, czë tëli je wiatru, żebë te wietrzniczi wszãdze stawiac, doch to bãdze hałasowało, doch to bãdze, nie wiém, nie wiém, czë te panele jesz cos bãdą robiłë, òkróm tegò, że bãdą stojałë. I że sã mògą przegrzewac, bò ò tim téż jem czuł, że òne sã mògą przegrzewac, jak nie są e, chłodzoné òb lato. Abò téż sã mòże cos z nima dzejac, jak snieg na nich bãdze leżôł òb zëmã. Tak tej, no to je gwës, że i te wietrzniczi, i te panele to nie są taczé czësto bezproblem, bezproblemòwé rzeczë. No ale ju tak òdchôdającë òd tegò, a jak to prakticzno bãdze z nima wëzdrzało, no to jô mëszlã, że jakbë nie bëło, to ni ma co tak so mëslec, że nie wiém, chcą naju pòzabijac, że chcą nama jakąs szkòdã zrobic, że robią z naju debilów. No nié, no. Tak pò prôwdze jô mëszlã, że jakbë sã wëpòwiôdelë na tã témã blós ti, co sã znają na taczi technice, to bë bëło fejn. Jeżlë chòdzy ò taczé techniczné sprawë, nié? Znaczi, no, kòżdi sã mòże wëpòwiedzec, mómë wòlnosc słowa, ale zdrzącë na te panele, no to yy, mie na przëmiôr, barżi jak te prakticzné rzeczë, to przëchòdzy na mësl estetika. Jak to sã wmalëje w krôjmalënk. W òglim Wierzchòwò to òno nie leżi na taczim jaczims terenie, co bë béł jakòs baro znóny z krôjmalënków. Nie je tak, że tu co dzéń jaczis dron przelatiwô i robi òdjimczi piãknëch terenów. Tu téż ni ma za wiele turisticzny rësznotë, to përznã barżi na nordã, tam ju za Chònice. A, no ale jak tu sã żëje, no to ju mëszlã, że ni ma pò prôwdze na co narzekac, jeżlë chòdzy ò krôjmalënk. Je wiedzec, że wszãdze sã nalézë e, W kòżdi môlëznie sã naléze jakôs spòlëzna, co bãdze ten krôjmalënk zasmiecała, co bãdze cos lëchégò robiła. Ale no, mëszlã, że òglim krôjmalënk we Wierzchòwie je fejn. A czej je fejn, to je wôrt yy, òbarnë, je wôrt tegò, żebë gò chronic. No i terô mòże to nie wëzdrzi baro esteticzno, jak tam jaczés, yy, tam jaczés kôble leżą, tu jaczés wëkòpczi. Ale tak zdrzącë na te panele, to mëszlã, że to bãdze dobrze wëzdrzało, jak ju, jak ju, o, bãdą òne zrobioné, to wszëtkò òkòma tëch panelów bãdze zrobioné, no to je wiedzec, że tam bãdą taczé mni esteticzné, taczé bloszaczi mòże jesz bãdą stojałë, ale same te panele yy, w krôjmalënk sã wpiszą, mëszlã. A mëszlã téż, że taczé yy, wdarzenié sã na krôjmalënk, na estetikã je czims, co më dzysdnia zabôcziwómë. Yy, no i czãsto sã gôdô ò tim, że w gardach, że w gardach to je jakô patodeweloperka, że tam stawiają chëcze za chëczą, jaczés tam bloczi, nie bloczi. No ale na wsach, czë w taczich òbsadłowiach jak Wierzchòwò, to téż czasã je yy, problem, chòc jak gôdóm, Wierzchòwò to dosc dobrze wëzdrzi. Mëszlã, że to je môlëzna baro dobrze wëzdrzącô, jak so przemierzëc do yy, niechtërnëch jinëch. Do jaczich tam nowëch òbsadłowiów, co terô pòwstôwają, na jaczich gdze sã nie spòzdrzi, to te chëcze z pùstôków. Czãsto nawetka nie jakòs tam òbrobioné. Robił na bùdowach, no to i miôł do czënieniô z chëczama z pùstôków. A i tak pò prôwdze to, jak jô znajã tã technologiã robieniô tëch chëczi, stawianiô tëch chëczi, to mie sã, o, rzeknã tak, w jednym sztóce to mie sã tak wëdôwało, że a lepi jakbë te wszëtczé chëcze chtos zbùrził i pò prôwdze pòwsôdzôł te rodzëznë do taczich jaczichs, no mòże nie za baro priwatnëch, ale, ale chcemë rzeknąc, że pòrządno wëkònónëch e, baraków. Baraków. No teraz tak szpòrtowno përznã gôdóm, ale chcę rzec ò nie dosłowno barakach, ale no nie wiem, jakichś takich e, budynkach zbiérnego zakwaterowania. Co to ma być, że każdy by chciał teraz rzec so jakoś apartno i to na, najlepiej e, jednopokoleniowy. Jednopokoleniowy gbórstwa. I to je po prawdzie taci zabieranie nôtërnégò placu, zabieranie nôtërnégò krôjmalënkù i zasmiecanie go y, swojima chëczama, chtërne nawetka, nawetka chòcbë na tak dlô pòzdrzatkù, òne nie wëzdrzą tak, żebë sã jakòs z tim krôjmalënkã kómpònowac.
Jô mëszlã, że no nie wiém, co na to bùdowlané prawò, ale jeżlë bùdowlané prawò na to nie pòzwôlô, no to to téż je kritika bùdowlanégò prawa. Ale jô so mëszlã, dlôcze chòcbë, jak jô pòstawiã tã chëcz z pùstôków, to dlôcze jã malëją na jaczis taczi bestri, na jakąs bestrą farwã, miasto tak dobrze òbdilowac, dac na to dile, jak czysto, prosto jakòs to wëstilizerowac, żebë to tak chòc na pòzdrzatk wëzdrzało jak cos nôtërnégò, żebë chòc dlô pòzdrzatkù to nie wëzdrzało tak, że më jesmë jaczims, jakno lëdze, jaczims, no, parazytã na cele naji planétë. A to tak pò prôwdze czasã wëzdrzi. Jô mëszlã, że ten spôdk esteticzi i spôdk dbałoscë ò to, żebë a, żebë lëdzkò, żebë lëdzczé dzejanié jakòs sã równak zgôdzało z nôtërą, a przede wszëtczim, mëszlã, to je jesz wôżniészé tam, to tak pò prôwdze më sã wbijómë midzë nôtërã miast, e, no chcemë rzeknąc, wëkrojic so jaczis dzél i tak całowno pòswiãcëc na e, na lëdzczi, na lëdzczé bùdowanié, na lëdzczi, na lëdzką infrastrukturã. Ale żelë më so żëjemë w jaczims taczim placu, chtërnégò nie decydëjemë sã tak do nôdżi nikwic, no to chòc téż zadbôjmë ò tã estetikã. Żelë më pòzwòlómë na to, żebë, yy, że nôtëra je nama w jaczims stãpniu, yy, no mòże nierówno, ale jeżlë ta nôtëra mô prawò razã z nama ùznawac jaczis, jakąs òbéńdã za swòją i czej më pò prôwdze nie decydëjemë sã na to, żebë wszëtkò òbetonowac, no to më téż mùszimë miec wierã taczi òbrzészk, taczi pòczëcé òbrzészkù, żebë sã zgòdzëc z tą nôtërą, a nié żebë ja pò prôwdze e, jakòs tak do, dodôwkòwò, dlôte że nie je to nama prakticznie wszëtkò zabetonowac, to chòc tak esteticzno më mùszimë zaznaczëc bestrima farwama, bestrima e, no bestrima, bestrim malowanim najich chëczów, że tu jesmë më, że tu są lëdze i ti lëdze chcą so żëc wigódno, że ti lëdze chcą jakòs aha, chcą miec jaczés panowanié nad tą òbéńdą, że òni so mògą, bò y, wolność Tomku w swoim domku. No nie. Ja myślę, że to nie jest dobrze. To nie jest dobrze, bo czy to jest naj dom? Czy to jest naj dodóm?
Czë to je naji dodóm? Czë to je dodóm człowieka? Czë tu, tu mieszkô człowiek? No nié, tu na terô to mało lëdzy chòdzy. Chtos to, chto so mòże przeńdze, jak terô jô. Ale jô sã ju nawetka tu czëjã gòscã. Tu je wiedzec, tu je pòle, to je lëdzkô robòta, ale to sã jakòs kómpònëje. Ale jô nie wiém, czë tu na przëmiôr za dzesãc lat tu ti stegnie nie bãdze nadóny status y, szaseje, jakôs, nie wiém, szaseju e, jaczégòs Piłsudsczégò czë szaseju Wałãsë. I że tu nie bãdą stojałë jaczés nowé chëcze z pùstôków. Jô mëslã, że chtos bë sã mógł pòkùsëc na to, żebë w taczim placu wëcąc te drzewa i pòstawic chëcz z pùstôków. Czë to je brëkòwné? Nié, to nie je brëkòwné. Më mómë terô e, tôkle z mieszkaniama, lëdze ni mają gdze mieszkac. A tak pò prôwdze, jakbë nie mieli, nie mielë taczich ambicjów, jakbë tëli lëdzy nie miało ambicjów, żebë mieszkac w jednym pòkòlenim, w jedny môłi rodzëznie, nuklearny rodzëznie, tak pò prôwdze, e, pòd jednym dakã, apartnym dakã, i jesz mòże so mëslec, so rojic, brzątwic ò jaczims tam òddzelenim òd wszëtczich jinszich chëczów i gbùrstwów, no to mëslã, że nie bãdze dobrze z mieszkaniama. Bò tak nie je człowiek stwòrzony. Człowiek je stwòrzony do żëcô w grëpie, a nié blós w gwôsny rodzëznie, żebë pòtemù e, czëc sã jaczims e, pana na szarwarkù, pana na e, fòlwarkù, pana na swòjim pałacu, czyli ten pałac to tak pò prôwdze je takô bùda, chtërna, chtërny baro mało feleje do taczégò e, klatczi, taczi w blokù. No ale te klatczi w, blok, w blokù, no to chòc òne nie ùdôwają, że są jaczims placã dlô żëcô bùszny, piãkny rodzëznë. Jô nie wiém, czë to nawetka nie je jaczis tam e, cesk, nie wiém, jaczis dwòrkòwatoscë, jakąs teskniączka za taką dwòrkòwatoscą i dlôte tëli rodzëznów sã decydëje na to, żebë pòstawic so jednorodzeznową chëcz i żëc w ti chëczë. Ju nie gôdając ò taczich rodzëznach, co sã decydują na jesz wicy. Jô mëslã, no biada tim, co przeparłãcziwają dzałka do dzałczi, pòle do pòla i blós y, mëslą ò tim, żebë zabierac wicy placu. Dlôte, że ten plac nie je tak wëzwëskóny, jakbë òni mielë na to ùdbã. No nié.
To nie je dobrze. Jô mëszlã, że no, jeżlë człowiek sã decydëje na to, żebë żëc na taczim terenie wiesczim, na taczim terenie yy, nie baro, nie baro zùrbanizowanym, to òn mùszi nié blós sã zajimac tim, żebë bëło esteticzno z lëdzczégò pòzdrzatkù, ale téż żebë bëło esteticzno z pòzdrzatkù nôtërnégò, bò nôtëra téż bë miała bëc w tim mòmence subiektã. Nié òbiektã do przesztôłceniô, ale téż subiektã. Bò nôtëra sama so je wôrtnoscą i to, jak ta nôtëra wëzdrzi. Jak zdrzimë na to, no to më wiémë, że to je doch przesztôłconé przez człowieka. Jo, tu czedës béł las, chtëren béł wëcãti, terô je nowi pòsadzony. Ale to dobrze wëzdrzi. To, to je jaczis, to je jakôs wespółrobòta człowieka z rodą. Specjalno terô nie pòkazywóm za wiele taczich przëmiarów, bò bë mógł jic w taczi plac, gdze to brzëdkò wëzdrzi. Ale specjalno terô pòkazywóm taczi plac, gdze no je widzec, że człowiek tu rządzy, człowiek tu mô e, swòje panowanié, ale nôtëra téż tu, tu mô cos do pòwiedzeniô. I ta nôtëra sã dobrze tu czëje. Jô tak mëszlã, że w kònteksce rozmajitëch mm, wątplëwòsców co do tegò, na kùli człowiek so mòże pòzwòlëc w swòjim dzejanim, w rozwijanim swòji cywilizacje, a na kùli miałbë barnic planétę, na kùli bë miôł barnic rodę, to jô mëszlã, że to bë bëła ta òdpòwiesc. Tak, żebë nôtëra, żebë roda sã dobrze czëła. Żebë sã dobrze czëłë i zwierzãta, i roscënë. Jim tu je zle, tim tu, tim żëjãtóm, bò doch te drzewa żyją. Doch ta trôwa żyje, doch to wszëtkò tuwò żyje. Jim tu je zle? Mëszlã nié. A jim mòże bëc zle. Jim mòże bëc zle, bò i zwierzãta, i roscënë téż mają cos na ôrt taczégò dobrostanu, jo? I ten dobrostan to téż jakòs sã tam òbjôwiô. Më tegò wszëtczégò nie mùszimë wiedzec, jak to sã òdbiwô. Më nie mùszimë wiedzec, jak to sã òdbiwô, ale no, to je. Są rzeczë, jaczich më nie mùszimë wiedzec. Je krëjamny jãzëk roscënów, jaczégò më nie mùszimë znac i nie mùszimë gò sã ùczëc. Niech òne so same w sobie kòmùnikùją to, co chcą zakòmùnikòwac. Më so mòżemë sadnąc na taczim tronie I so na to zdrzec, so na to òbzerac, ale nie chcemë bëc taczima absolutistama i rzeknąc: no jo, ni môta chleba, to jédzta kùszczi, nié? Më mòżemë so na tim sadnąc i bëc taczima e, taczima anarchomonarchisticznyma królama. Jak ti królowie kaszëbsczi, co jich bëło skòpicą, a niżóden nie rządzył. Mëszlã, że taczi bë bë mielë miec téż pòdeńscé do rodë. Tak tej w czim më bë bëlë tima królama? No, wierã w tim, że më bë mòglë so roscëc taczé prawò do tegò, że më tu jidzemë i sã czëjemë no wëższi òd tegò wszëtczégò. Jakno stwòrzenié më jesmë wëższi. No, no, jô sã czëjã wëższi òd ti trôwë, òd tëch, òd ti stegnë, òd tëch yy, drzewiãt. Nawetka òd tegò, no, òd tëch blónów, òd tegò a, niebiesczégò sklepù, òd ti pòsowë. Jô sã czëjã òd tegò wëższi, jakno stwòrzenié. Jô wiém, że jem wëższi, ale to jesz mie nie dôwô taczégò pòczëcô, że jô bë miôł temù nad tim tak cwiardo rządzëc. To mie taczégò pòczëcô nie dôwô. Jô mëszlã, że no to, to, to chëba tak bë miało wëzdrzec. Jo, më mòżemë so bëc panama rodë, ale nié wszëtkò wiedno je nót zmieniwac. Më mómë sã zemiã czënic pòddóną, a nié jã nikwic.